To nie mój grzech. Rozdział trzeci. W nocy, z wtorku na środę nie mogłam zasnąć, co spowodowało, że rano byłam niewyspana. Kiedy tata robił kanapki na śniadanie, ja miałam proste zadanie przygotować herbatę. Byłam tak nieprzytomna, że nie słyszałam gwizdania czajnika. Tata od razu zaczął wypytywać, co się dzieje, ale poskutkowało, kiedy powiedziałam, że martwię się o sytuację Borysa i jego brata. Niestety, kiedy byłam u mojego chłopaka, wymówka, że martwię się o mamę, tym razem nie pomogła. Zaczął wypytywać, co denerwowało mnie jeszcze bardziej, a na koniec doprowadziło do dość ostrej kłótni między nami. Wyszłam z jego mieszkania, ledwo powstrzymując się przed trzaśnięciem drzwiami. Nie wiedziałam, co mam ze sobą zrobić. W końcu postanowiłam wrócić do mieszkania. Najpierw miałam sprawdzić, czy Joachim nie czyha na mnie w kuchni, a kiedy upewniłam się, że go tam nie ma, ustawiłam telefon komórkowy na szafce w kuchni w taki sposób, żeby nagrał to, co dzieje się przy stoliku. Żeby telefon nie padł, był cały czas podłączony do ładowarki i nagrywał. Zdawałam sobie, że to nie najlepiej dla środowiska, ale w tamtej chwili tylko na to wpadłam. Nie był to może najnowszy model telefonu, ale miałam nadzieję, że przynajmniej będzie widać na nagraniu, że Joachim pojawił się w naszym mieszkaniu. Kiedy wszystko było gotowe, postanowiłam odwiedzić jeszcze mamę, a do mieszkania wróciłam około osiemnastej. Tata miał tamtego dnia pracować na nocnej zmianie. Kiedy tylko przekroczyłam próg, poczułam zapach dymu papierosowego. Wiedziałam, że Joachim jest już w środku. Wpadłam na pomysł, że nagram to kolejne spotkanie jeszcze na drugi telefon, który miałam w torebce. Może nie byłoby go widać, ale przynajmniej nagrałabym jego głos, pomyślałam. Na tamtą chwilę było to bardzo logiczne zagranie. Starałam się znaleźć telefon w torebce, stojąc w niewielkim przedpokoju, kiedy usłyszałam kroki. Ktoś wychodził z kuchni. Andrzejek. Prywatny ochroniarz syna Wilczyńskiego. No przecież. Wy zawsze razem. Jak żwirek i muchomorek. Powiedziałam, przyglądając mu się. Nic się nie zmienił od naszego ostatniego spotkania.
Telefon.
Powiedział Andrzejek. Słucham? Spytałam. Nawet nie zorientowałam się, kiedy przez przypadek wysunęłam dłoń z torebki, trzymając w niej telefon komórkowy.
Andrzejek, choć wyglądał na typka z siłowni, któremu już dawno sterydy zżarły wszystkie szare komórki w mózgu, okazał się bardziej myślącym człowiekiem ode mnie. Jednym szybkim ruchem, którego w ogóle się nie spodziewałam, zabrał mi telefon z ręki.
Szef na ciebie czeka.
Powiedział, pchając mnie w stronę kuchni. Joachim siedział po raz drugi przy stole i właśnie gasił papierosa na małym talerzyku. Po chwili położył na blacie znany mi telefon.
Myślałaś, że się nie domyślę? Że będziesz próbować to wszystko nagrać?
Spytał rytmicznie, stukając palcami o blat stołu.
Z drugiej strony, Andrzejkowi długo zeszło, zanim go odnalazł.
Dodał. Nie chciałam z nim rozmawiać. Nie miałam na to sił.
Długo każesz na siebie czekać.
Stwierdził. Kiedy na mnie spojrzał, na myśl przyszło mi jedno porównanie, Belzebub. I jak ja miałam z nim wygrać? Andrzejek, herbatki? Spytałam, podchodząc do kuchenki. Mam taką z melisą. Może ci to pomoże poluzować napięte mięśnie. Zasugerowałam.
A mnie nie zapytasz?
Usłyszałam za plecami. A udław się, odpowiedziałam, wyjmując kubki z szafki. Oczywiście tylko dwa dla mnie i dla Andrzejka.
Słyszałem.
Oburzył się Joachim. Bo miałeś usłyszeć, odpowiedziałam.
Miło mi się z tobą rozmawia, ale przejdźmy do powodu mojej kolejnej wizyty.
Powiedział. Nawet na niego nie spojrzałam. Mimo to wiedziałam, że oparł się o krzesło. Podpaliłam pod czajnikiem i oparłam się lekko o kuchenkę.
Jaką podjęłaś decyzję?
Zadał to niewygodne pytanie. Tylko jedną mogłam podjąć. Powiedziałam, nabierając powietrza. Musiałam znaleźć w sobie odwagę, żeby to powiedzieć, a jeszcze większą, żeby na niego spojrzeć.
Czyli się nie zgadzasz?
Powiedział, pokazując w grymasie idealne, białe, równe zęby. Brawo, Sherlocku. Jednak nie jesteś głupi, jak myślała, powiedziałam. W tym samym czasie Joachim sięgnął po telefon do kieszeni bordowej marynarki. W pierwszej chwili myślałam, że wyjmie kolejną kopertę, żeby przypomnieć mi o zdjęciach, którymi mnie szantażował, ale on tylko sięgnął po telefon. Nie wiedziałam, o co mu chodzi, ale bacznie go obserwowałam. Widziałam, jak energicznym ruchem kciuka prawej dłoni wystukał coś na ekranie swojego telefonu, po czym położył komórkę na blacie stołu. Co to ma znaczyć? Spytałam. Co to jest? Dopytywałam.
Twoja ostatnia szansa na zmianę decyzji.
Joachim poprawił się na krześle. Mam się wystraszyć telefonu? Spytałam. Dobrze widziałam ekran i to, kiedy włączył odliczanie czasu. Kompletnie nie wiedziałam, o co mu chodzi.
Kiedy minie minuta, zdjęcia pojawią się w internecie.
Poinformował mnie bardzo spokojnie. Słucham? Ty chyba żartujesz, powiedziałam.
A wyglądam, jakbym żartował.
Spytał cały czas mi się przyglądając, ale nie czekał na moją odpowiedź.
Wiedziałem, że będziesz próbować udawać, jaka to ty nie jesteś odważna, ale jestem od ciebie sprytniejszy.
Powiedział, pokazując na telefon. Minęło już prawie pół czasu, który ustalił. Blefujesz, stwierdziłam, ale widząc upływający czas, byłam coraz bardziej przerażona.
Nie powiedziałbym. Tego mnie życie nauczyło. Kiedy chcesz coś osiągnąć, często trzeba sięgać po najgorsze rozwiązania.
Powiedział. Nie możesz tego zrobić. Nie możesz. Ja, ja pójdę z tym na policję, powiedziałam.
Oj, mogę, mogę i chętnie to zrobię. Mimo tego, że początkowo chciałem ci pomóc.
Stwierdził. Szantażowałeś mnie. Nadal szantażujesz. To ma być pomoc? Coraz trudniej było mi zapanować nad głosem, który zdradzał moje zdenerwowanie.
Słuchaj, Karolino, postawię sprawę jasno. Albo zgodzisz się na mój układ i uratujesz swoją matkę, albo będziesz udawać odważną i zaprzepaścisz swoją karierę zawodową, która, prawdę mówiąc, jeszcze się nie zaczęła. I najważniejsze, sprawisz, że twoja matka będzie żyć krócej, niż by mogła.
Odpowiedział. Zatrzymaj to. Zażądałam, widząc, jak pozostało tylko dziesięć sekund.
Ty możesz to zatrzymać.
Zauważył. Zatrzymaj! Zaczęłam krzyczeć. W tym samym czasie zaczął gwizdać czajnik. Atmosfera w tej niewielkiej kuchni była napięta. Zatrzymaj ten cholerny czas! Krzyczałam, ale na nim to nie robiło wrażenia. Miał iście pokerową twarz.
Zrujnujesz życie i sobie, i matce. Jak się z tym czujesz?
Spytał ze stoickim spokojem. Czego ty ode mnie chcesz? Spytałam.
Czas ucieka. Chyba że myślisz tak jak ja, że twoja matka nie zasługuje na to, żeby żyć.
Powiedział. Zatrzymaj, zatrzymaj, zgadzam się! Wrzasnęłam. Zatrzymał czas, kiedy została ostatnia sekunda. Myślałam, że serce wyskoczy mi z klatki piersiowej.
Widzisz, to nie było takie trudne.
Stwierdził. Nie mogłam zrozumieć, jakim cudem właśnie zgodziłam się na małżeństwo z synem kochanka mojej matki.
Usiądź przy stole. Musimy porozmawiać. Ustalić, jak to będzie wyglądać.
Zanim usiadłam, wyłączyłam czajnik.
Ostrzegam cię, nie dam się wykiwać. Za każdym razem, kiedy będziesz próbować mnie oszukać, musisz pamiętać, że mam zdjęcia i mogę je wykorzystać.
Zaznaczył, kiedy zasiadłam do stołu. Jesteś potworem, powiedziałam.
Nie większym niż twoja matka i mój ojciec. Za dwa tygodnie weźmiemy ślub. Jeszcze tego samego dnia twoja matka wyjedzie z ojcem do Szwajcarii do tej kliniki.
Mówił. Skąd mogę mieć pewność, że ty nie oszukasz mnie? Nienawidzisz mojej matki. Powiedziałeś to przed momentem. Zauważyłam.
Nie masz tej pewności. Musisz mi zaufać. Będziesz moją marionetką. Będę mógł z tobą robić, co tylko będę chciał.
Mówił, ignorując moje słowa. Ze zdenerwowania zaczęłam bawić się podkładką pod kubek, która leżała na stole.
Nie bój się, nawet cię nie tknę. Po prostu będziesz na każde moje zawołanie. Z twoją pomocą zemszczę się na tym, którego nienawidzę od dziecka. Zapomniałbym o najważniejszym. Andrzejek, podaj kopertę.
Powiedział. Andrzejek jak posłuszny piesek położył dużą białą kopertę na stole. Co to, kolejne zdjęcia? Spytałam.
Nie, nie. To swojego rodzaju moje ubezpieczenie. Jakbyś próbowała kombinować, a zdjęcia już nie były tak przekonujące.
Powiedział. Wzięłam kopertę do ręki. Moim oczom ukazał się dokument. Co to jest? Spytałam, zanim jeszcze zaczęłam czytać. Jednak już pierwsza linijka uświadomiła mi, że jest to pozew do sądu rodzinnego.
Twój Borys, z tego co wiem, jest teraz prawnym opiekunem swojego starszego, ale niepełnosprawnego brata.
Mówił. To pozew do sądu rodzinnego, powiedziałam. O odebranie praw opieki Borysowi nad Ignacym. Dodałam, nie wierząc w to, co widzę.
Zgadza się.
Przytaknął. Nie możesz, nie wolno ci. Ty nie wiesz, jak Ignacy reagował na ośrodek, kiedy trafił tam po śmierci rodziców. To nie było dla niego przyjemne przeżycie, powiedziałam.
Tak się o niego martwisz. Wzruszające.
Stwierdził kpiąco.
Droga Karolino,
Zaczął, pokazując na kopertę.
sprawa wygląda bardzo prosto, żeby nie powiedzieć banalnie. Jeśli nie będziesz próbowała mnie oszukać, a przede wszystkim powiedzieć komuś o tym, że zmusiłem cię do ślubu, nie użyję zdjęć i tego dokumentu. W innym przypadku skrzywdzę wszystkich, na których ci zależy.
Mówił to tak, jakby to była najzwyklejsza rzecz na świecie. Jeśli będę cicho, ucierpię tylko ja, stwierdziłam.
O to mi przecież chodzi, żebyś cierpiała. Moja zemsta dotyczy również ciebie.
Odpowiedział. Chciałam go zapytać, dlaczego obwinia mnie za coś, na co kompletnie nie miałam wpływu. Ale wiedziałam, że i tak nie uzyskam od niego odpowiedzi. Myślę, że nie padło tu najważniejsze pytanie z mojej strony. Zaczęłam.
Słucham.
Powiedział, zachęcając mnie gestem dłoni. Jak długo miałoby trwać to całe małżeństwo, bo zakładam, że masz w głowie dokładny plan? Spytałam.
Myślę, że dopiero po roku wszyscy uwierzyliby, że jest ono prawdziwe.
Stwierdził. Czyli po roku mielibyśmy wziąć rozwód. Wywnioskowałam.
Nie, nie. Rok to minimum. Ale rozwiedziemy się dopiero wtedy, kiedy mój ojciec będzie wiedział, że stracił już wszystko.
Zaznaczył. W takim razie po co czekać? Pojedźmy do Urzędu Stanu Cywilnego.
Ślub będzie kościelny.
Wypalił nagle. Słucham? Żartujesz sobie w tej chwili. Miałam nadzieję, że za moment zacznie się histerycznie śmiać.
Ja od początku w tej kwestii jestem bardzo poważny.
Stwierdził. Dlaczego kościelny? Spytałam.
Jestem tradycjonalistą, a poza tym osobą wierzącą.
Powiedział, ale głupkowaty uśmiech sprawił, że mu nie uwierzyłam. A teraz powiedz prawdę. Zażądałam.
Wszyscy muszą uwierzyć, że bierzemy ślub z miłości, a nie z innych pobudek. Mój ojciec może zacząć coś podejrzewać, a na tym, żeby on uwierzył, zależy mi najbardziej. W przypadku kościelnego wyrwę mu z dłoni całą talię kart. Nie będzie miał żadnego ruchu.
A żeby cię szlag trafił, złorzeczyłam mu.
Nie tak szybko. Przed ślubem dam ci dokumenty związane z wyjazdem twoich rodziców.
Zapewnił mnie. A jak zagwarantujesz miejsce w klinice? Spytałam.
Ono już czeka. Skorzysta z niego twoja matka albo przypadkowa osoba spotkana na ulicy.
Oznajmił. Wstał od stołu. Już był przy drzwiach, ale zawrócił i położył na stoliku czerwone pudełeczko z pierścionkiem. Był ogromny, złoty, z wielkim mieniącym się zielonym kamieniem. Musiał być drogi, a przynajmniej na takiego wyglądał.
Skoro mamy się pobrać, nie zapominajmy o tradycji. Nie zachwycaj się tak. Nie kosztował więcej niż dwieście złotych. Kazałem zrobić go na wzór pierścionka zaręczynowego mojej matki.
Dodał szybko. Dlaczego? Spytałam.
Wytłumaczę ci w dniu ślubu.
Powiedział i wyszedł z mieszkania. Rzuciłam w jego kierunku pudełkiem z pierścionkiem w środku.